Cześć, ja jestem Weronika, a to jest humorystyczny program Zła Matka. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o zabawach z dziećmi. Ja nie lubię się bawić z dziećmi, jak już mówiłam w pierwszym odcinku. I ja ogólnie jakby średnio lubię dzieci. Jakby swoje kocham, ale no nie przychodzi mi łatwo obcowanie z dziećmi. No są tacy ludzie. Ja jestem. <laughs> Nie czuję takiego flow z dziećmi, jak niektórzy dorośli mają takie, wiecie, takie flow, że super zabawa, super, jasne, chodźcie tu, tam zrobimy. Ja też mogę się bawić, super, jasne, chodźcie tu, tam zrobimy, ale wewnętrznie się męczę. <laughs> No i dobra, no i moje dzieci, moje dzieci. Mam dwóch chłopców, co jest spoko, bo zawsze bardziej podobały mi się jakieś takie zabawy chłopaków, chłopięce. Też nie wiem, jak określić te zabawy chłopięce, bo dziewczynki pewnie też się tak bawią. W każdym razie to, co uwielbiam z nimi robić, chociaż nie za długo, bo mnie to męczy, to jest yy, turlanie się po łóżku i takie zapasy, wiecie, takie, że ja yy, bawię się z nimi, oni się cieszą, oni lubią takie mocne ściśnięcie, takie mocniejsze, tam, tam takie, wiecie, leżą na łóżku i ja im tak robię, tak i <laughs> oni się cieszą, bo potrzebują tego takiego mocniejszego dotyku. Ja też się cieszę, bo mogę się na nich wyładować. Oczywiście, no nie robię tego za szyję. <laughs> A, mm, y, normalnie tak nimi potrząsam delikatnie, tak w granicach, że im się to podoba. Więc ja takie zabawy mogę, chociaż nie za długo, bo ja już na przykład leżę plackiem i mój syn, mama, bitwa na poduszki, dalej, dalej. A my już piętnaście minut się bijemy na te poduszki. Już mówię, pokonaliście mnie, przegrałam. Ale dla nich to nigdy nie jest dosyć. Więc ja lubię te zabawy, ale lubię też, kiedy one się kończą, a moje dzieci ich nie potrafią skończyć i to jest ten problem. To, czego nie lubię, to jest malowanie z moimi dziećmi i wszelkiego rodzaju eksperymenty takie mm, z kolorami, z farbami, bo tak, malowanie na przykład farbami, to mój syn bawi się w eksperymenty, zaraz Wam powiem, ale ogólnie to malowanie. Ja bardzo lubię sama malować kreatywnie i w ogóle, ale nie lubię tego robić z moimi dziećmi, dlatego że, czy tam wycinanki, sranki i inne takie rzeczy, dlatego że przynoszę im to wszystko, wyciągam, robię tam plac na stolik, przygotowuję, wszystko jest pięknie, chodźcie, siadamy, robimy. I to trwa pięć minut. I potem ktoś to wszystko musi posprzątać. I oczywiście, że to nie są oni, bo oni już dawno robią coś innego. Więc dlatego tego nie lubię. Bo to naprawdę trwa pięć minut, a potem wchodzi i gryzienie kredek przed z tego młodszego i zanim się zdążysz zorientować, to on już ma po prostu wszystko to w buzi, tam mu się te świecówki tam tak się mu pokruszyły, no a, a, a.
E, dlatego tego nie lubię. Malowanie farbami z moim starszym synem. On to robi po to, żeby maczać pędzel w wodzie. On w ogóle po tej kartce nawet nie maluje, a jak maluje, to maluje praktycznie samą wodą, aż zrobi dziurę w tej kartce. I mój zmysł estetyczny po prostu tego nie trawi. <laughs> Zaraz jeszcze o zmyśle estetycznym, bo też mi się przypomniało. W każdym razie to malowanie tymi farbami. Potem to już zaczęliśmy same te eksperymenty robić. Ja mówię, kiedyś kupiliśmy taki zestaw z Ikei z takimi kubeczkami przezroczystymi i mówię, synu, patrz, mama ci coś pokaże. Teraz będę fajną mamą, pokażę ci coś. No i tam zmalowałam, zmalowałam. Tu dam żółty, tu dam niebieski. I co powinno wyjść? Zielony, więc on se przelał z jednego do drugiego, zrobił się zielony i uhu, super eksperyment. Mamo, mogę jeszcze raz? Więc ja muszę wylać te kubki, jeszcze raz nalać tej wody, jeszcze raz dać tego żółtego, jeszcze raz dać tego niebieskiego. On przeleje, uhuhu, mogę jeszcze raz? A propos zmysłu estetycznego, to wycina yy, naklejki. Naklejki. Kupiłam moim dzieciom kiedyś taką fajną yy, naklej, naklejankę. Naklejankę? Zeszyt z naklejkami. Tylko że on miał tam mm, takie scenerie i obrazki, że wiecie, że te naklejki trzeba było albo wpasować w cień, albo je tak, na przykład była łąka i były koniki, trzeba było te koniki ułożyć. No i on mi na przykład tego konika na niebie do góry nogami. A ja tak ooo. <laughs> Nie wiem, czy też tak macie, ale ja musiałam się tak powstrzymywać, żeby mu nie powiedzieć, a chodź synu, może go obrócimy i położymy tutaj na tej trawce. Musiałam się naprawdę bardzo powstrzymywać, żeby mu pozwolić na kreatywną twórczość i wtedy jeszcze nie wiedziałam o najgorszym, że jak przychodzi druga naklejka, to ona zawsze wyląduje na tej pierwszej. <laughs> Jakby macie cały pusty plac, ale oni muszą nakleić jedną naklejkę na drugą. Ja myślałam, że to mój starszy syn ma coś nie ten teges, dlaczego on tak robi, ale młodszy robi to samo. Ja mówię, dlaczego te naklejki muszą iść jedna na drugą, a potem trzecia, zgadnijcie, też idzie w to samo miejsce. Nie rozumiem. Scenki rodzajowe, czyli scenki, w których jestem po pięćdziesięciotysięczny raz Chase'em z Psiego Patrolu i biegnę za Ryderem do bazy i teraz idziemy uratować słonika jakiegoś tam, który, zabawkę jakąś i potem musimy skoczyć tu i przebiec tam i zrobić jeszcze coś. I tak cały czas. I mój syn na przykład sobie ten jeden schemat upatrzy i tak trzeba robić przez piętnaście minut znowu i cały czas i skoczyć tu i przebiec tam i uratować słonika. I mówię, synu, to teraz ty. Nie, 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 ty musisz być Chase'em i iść uratować słonika. Więc to mnie męczy, <laughs> bo ja bym chciała już zrobić coś innego. Ale na przykład właśnie mój syn jest w fazie, zresztą już od dawna jest w tej fazie, bo drugiemu, temu młodszemu jest na razie wszystko jedno, on się bawi.
A najlepiej to jak go, nie wiem, ugryziesz, że ta zabawka go gryzie i on, aha, on się cieszy, to jest ten etap. Mój drugi syn to musi być tak, jak on chce. Że teraz Chase musi biec tam i potem skoczyć i potem iść uratować tego słonika, bo jak zrobi to na odwrót, to już nie jest dobrze i to nie jest dobra zabawa wtedy. To jest, to ma być tak. A najlepiej, że następnego dnia to ma być tak samo, jak było wczoraj, ale z tą drobną różnicą, że to musi być tak samo, jak było wczoraj, ale tak jak on to pamięta, że było. Więc jak wy odtwarzacie, bo już nauczona doświadczeniem, mówię, ach, mój syn chce tak, jak było wczoraj, więc robię, że on biegnie tam i idzie tu i do tego słonika. Nie! To było inaczej. To ty, ty robisz źle, jesteś niegrzeczna. <laughs> Bo to miało być inaczej. Nie było tak. Ja mówię, synu, czasem, jak jestem już zdenerwowana, to idę w zaparte. Mówię, synu, to nie było tak. Wczoraj mówiłeś tak. Nie, ty jesteś niegrzeczna. Więc yy, już mówię, dobrze. Było tak, tu, tam i tak, tak, tak. No i możemy się bawić dalej. Ja jestem na tym etapie z moimi synami. Dajcie znać, jak jest u was. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione zabawy z dziećmi i jakie są wasze najbardziej nieulubione. <laughs> Te, których nie lubicie. I dajcie znać. Na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie, że jesteście najlepszymi rodzicami swoich dzieci. Pa, pa!